Mirosław Dzień powiada, ja jestem poetą de facto religijnym. Na dodatek mówi dosyć dokładnie, o jaką religię mu chodzi. No to jest rzeczą naturalną, że zadaje sam sobie pytanie, a w tym wypadku zadał je publicznie. No ale co to znaczy, że zostałem zbawiony? No bo na tym polegało to pytanie, jeżeli je streścimy w jednym zdaniu.
Nie jestem poetą religijnym. Nie jestem poetą religijnym.
Metafizycznym. Pan gdzieś pisze, że metafizycznym.
Metafizycznym, ale nie religijnym. Od razu, ponieważ łatka religijności jest taką bardzo, jest takim wytrychem, przepraszam, którym można, takim pogrzebaczem, gdzie możemy pogrzebać, powiedzieć, no to tego typu poeci nas nie interesują. Ja pamiętam kiedyś Czesław Miłosz też powiedział, że on, ktoś mu powiedział, no Czesiu, ty jesteś poetą religijnym. Nie, nie, ja nie jestem poetą religijnym, ja się zajmuję kwestiami wiary, kwestiami eschatologicznymi, ale to nie oznacza, że jestem poetą religijnym.
Jak to ktoś, kto rozmyśla o religii, nie jest poetą religijnym, dlatego że się boi, że ktoś go wyśmieje?
Nie. Nie, nie. Ja nie jestem poetą religijnym, jestem poetą. A to, że ujawniam siebie jako człowieka wierzącego i zadaję sobie pytania, być może jako jeden z nielicznych, publicznie, co to znaczy żyć w kondycji człowieka przebóstwionego, co to znaczy żyć w kondycji człowieka, który poddał swoje życie żyjącemu Bogu w nim, to jest zupełnie inna kwestia. Bo być może jest tak, że każdy z nas, każdy z was w pewnym momencie swojego życia to samo pytanie będzie sobie musiał zadać. Być może on go nie wyartykułuje w sposób publiczny, tak jak ja to robię. Natomiast wewnętrznie ja się muszę zastanowić, ja muszę zadać pytanie, no jest Bóg, czy go nie ma, prawda? Czy Jezus to jest mitologia, czy mitologią to nie jest? Czy jak idziemy na mszę świętą, to jest tam przeistoczenie, czy nie jest? Dlatego w swoim eseju piszę o znakomitej intuicji Rzymian. Oni mówią, oni mają swojego Chrystusa i oni są kanibalami, ponieważ oni spożywają ciało swojego Boga i piją Jego krew. Oni to rozumieli. My tego nie rozumiemy. My teraz tego nie rozumiemy.
Moja trudność polega na tym, że tekst wyznawczym właściwie nie ma dyskusji.
No bo nie ma dyskusji z kimś, kto przedstawia mi, że on w to wierzy, że on to wyznaje, że to jest jego konfesjo takie głębokie. No to jak można z tym dyskutować? Można przyjąć, można odrzucić, a właściwie powiem szczerze, mnie to pozostawia obojętnym. Bo tam jest jeszcze jedna rzecz, groźna dla mnie, przepraszam, tak oczywiście w cudzysłowie groźna. Tam są te wielkie słowa, te wielkie odwołania, tam jest taka presja. No bo jest tam i święty, i wielcy filozofowie, i teologia, i metafizyka. I w tym momencie, a gdzie jest Pan? Gdzie jest ten poeta?
Znaczy to jest pytanie, czy literatura nie umiera wobec tego, prawda?
Gdzie jest ta poezja?
To jest...
Otóż to. Literatura jednak, no nie wiem, może to jest kwestia, że żyjemy w XXI wieku. No już tutaj mówiliśmy parę razy o tych różnych zewnętrznych okolicznościach XX wieku, teraz XXI. Być może to też z tego wynika. Być może my już tego nie potrafimy tak przyjąć, zrozumieć. Ale w tej sytuacji, jakiej Pan nas tutaj postawił, ja się z tej sytuacji wycofuję.
Ja tutaj nie dostrzegam szczególnej pozy, czy też wyrazu religijności w szkicu, który został nam zaprezentowany. Nie postrzegam go też w ogóle przez pryzmat religijności czy pobożności, ponieważ dla mnie w jego odbiorze ciąży nad nim coś takiego jak tajemnica. Zapisałeś, cytuję, nie ma poezji bez tajemnicy, czyli istnieje kategoria niezrozumiałego. Pytanie oczywiście, gdzie jej szukać, czy w zbawieniu, czy w bozonie Higgsa. Dla mnie tutaj się odsłonił ten człowiek, tutaj się pokazał ten poeta, autentyczny, ze swoim wahaniem, ze swoją niepewnością, że nie ma tak albo nie. Jak to było w pewnym wierszu Norwida, do którego to wyrażenie może być aluzją, ale że jest ta niepewność.
Zaraz, chwileczkę. Czy tylko niepewność jest wartością?
Kategoria niezrozumiałego.
Jakakolwiek pewność jest niewłaściwa?
Tego nie twierdzę, to można sobie wysnuć na podstawie lektury czy też wysłuchania owego szkicu eseju. Niemniej uważam, że może istnieć pewność odnośnie niektórych pojęć, absolutna nawet pewność, taka pewność wyznawcy. Czy to jest naukowy wyznawca, czy to jest religijny wyznawca, to jest kwestia drugoplanowa w momencie, ale chodzi mi o to, co jest punktem dojścia, że tym punktem dojścia jest kategoria niezrozumiałego w naszym świecie. Pojawiło się tutaj pojęcie przeistoczenia, czyli transsubstancjacji. Czy ono rzeczywiście zachodzi, czy nie zachodzi?
Przy tak deklaratywnym wyznaniu jakby, czy jest jeszcze sens zajmowania się poezją? Oczywiście, jeżeli potraktujemy ją jako relację z pola bitwy z szatanem, światem i ciałem, to tak. Tylko że Miłosz napisał w traktacie teologicznym taką frazę, która mnie zezłościła wiele lat temu. W sam raz dla mnie błądzenie po obrzeżach herezji. To znaczy błądzenie było ważniejsze niż ta teologia, która z tym stała. Błądzenie napędzało wiersze. I to się pytam, co jest pierwsze, tak? Czy światopogląd i wiara są dla błądzenia, czy błądzenie jest relacją i materiałem do Dla poezji, bo <laughs> to jest ogromny problem właśnie z kategorią poetów księży, prawda? To jest ten sam problem. Jakby na ile poezja antycypuje wątpliwości, a na ile je potwierdza i odzwierciedla.
To są przesądy, które mówicie. Chcę wam powiedzieć, że nikt by nie zadał takiego pytania Dawidowi. Nawet wy. On nie błądził. On nie miał żadnego wahania. A co, chcecie powiedzieć, że piszecie lepsze wiersze?
Jak ty sobie radzisz właśnie jako poeta? No bo wiara polega też na wątpliwościach, tak? Te wątpliwości trzeba rozwiewać, trzeba je... Trochę jest chyba tak, że się je też pielęgnuje, prawda? Czy się mylę? <clears throat>
<clears throat> Może odpowiem tak dookoła. Mam takie przekonanie, tu jestem bliski Miłoszowi, ponieważ Miłosz zawsze pisał, że on się czuje jak człowiek wygnany z raju. I on szuka drogi powrotu do raju. Stąd był cały jego gnostycyzm, manicheizm, Swedenborgi, Miltony, Blake'i i oni wszyscy.
Blakey.
Czyli on miał poczucie jakiegoś pęknięcia w naturze i to pęknięcie rzeczywiście doświadczam też. Oczywiście macie prawo do wszelkiej krytyki, ale z tym się nie zgodzę, że ja już mam wszystko łatwo i przyjemnie poukładane. No nie jest tak, bo gdybym miał łatwo i przyjemnie poukładane, to bym nie pisał poezji.
Nie o to mi chodzi.
No.
Chodzi mi o to, że w tym widziałem
A ja tego nie powiedziałem.
Nie.
sprzeczność i obłudę traktatu teologicznego Miłosza. Że człowiek, który chce przylgnąć do Boga, nie pisze w wierszu w sam raz dla mnie błądzenie po obrzeżach herezji.
Ja samemu sobie zadałem to pytanie, że skoro wierzę i skoro uważam, że Jezus mnie zbawił i zmartwychwstał trzeciego dnia i żyje między nami, to teraz jaką to ma konsekwencję dla mojego życia? I tak,
Ale coś więcej. Jaką to ma konsekwencję dla poezji?
Dla poezji, oczywiście. Tu jest zasadnicze pytanie.
jaką ma to oczywiście konsekwencję dla poezji, ale tak jak mówię, no konsekwencję dla mojego życia ma taką, że przyjmuję tą prawdę i staram się, przepraszam, nie powiem tego słowa być gorliwym katolikiem, bo ono jest niebezpieczne, ale powiem tak, że no, staram się zbliżać do tej tajemnicy, bo to jest odpowiedź, ja się tutaj z tym zgadzam. Bardzo wiele rzeczy nie wiemy. Bardzo wiele rzeczy nie wiemy. I tak naprawdę dla mnie poezja, jeśli jest pewną formą poszukiwania prawdy i zbliżania się do niej.
Bo <laughs> ja tę deklarację, czy ten tekst odczytałem no, jako wyznanie. Natomiast wiersze są dla mnie mniej oczywiste. Są pełne pytań, więc ja się pytam, a może to pytanie jest bezzasadne? W której wypowiedzi czujesz się bardziej szczery?
Ja bym nie przykładał tak wielkiej wagi do tego, o czym mówię, jako o człowieku, który wiarę traktuje w sposób poważny, i o twórczości, która jest pewnym wyrazem mojej osobowości. Prawda? Ale tych wyrazów osobowości jest bardzo wiele.
To jest też dla mnie bardzo ważny problem. Ja się ogromnie cieszę, że Mirosław powiedział tak wprost, tak? I że to w tym kręgu taka rzecz całkowicie czarno na białym została wypowiedziana. Natomiast nigdy nie byłoby mnie samego, może z tego powodu, że mam rozmaite problemy z tym związane, stać na powiedzenie tak całkowicie bez obsłonek. Co więcej, no teraz jest pytanie, czy w związku z tym najlepszym wierszem nie byłoby po prostu przepisanie credo, tak? I na ile, no tak, na ile to się może wyrażać i w jaki sposób może się wyrażać w takiej epoce, w której my żyjemy.
Oczywiście.
Na to pytanie jest odpowiedź, która tutaj już tak została en passant rzucona. Kwestia tak zwanych księży poetów. Jeżeli oni właśnie przepisują credo, jeżeli zamykają się w tym języku, który jest językiem już skodyfikowanym religijnie, to oczywiście, że tam samej poezji jest bardzo mało albo w ogóle. Dopiero tutaj, bo też przecież była mowa o tym, a co robisz z tym swoim doświadczeniem. Mówiła Bianka, nie, ja to powiem jakby brutalniej, to znaczy, ale gdzie jest twoje doświadczenie, przeżycie religijne oraz twoja praca już rzemieślnicza, praca nad strukturą, nad tekstem, nad językiem, prawda? Bo przecież cały czas mówimy o tym, że poezja z jednej strony jest jakąś tajemnicą, ale z drugiej strony jest rzemiosłem i że bez tego, że...
No ale no, piękna sprawa, tak? Znakomity mówca rzymski, który jest jednym z największych świętych Kościoła katolickiego, myślę o Augustynie, prawda? No napisał wyznania, które dziś czytając, każdy z nas się zachłystuje po prostu pięknem tego języka, paradoksami logicznymi, okresami zdań, prawda? Porównaniami, metaforami, obrazami.
Czyli praca nie przeszkadza.
Więc to jest w pełni zrozumiałe, tak? Człowiek, który wyznaje, może stworzyć wspaniałą literaturę. Tylko jak to zrobić dziś, tak? To znaczy, przecież nie możemy powtórzyć języka świętego Augustyna, nie wiem, świętego Tomasza, świętego Jana od Krzyża. Nie da się tego powtórzyć.
Pytanie było, czy jesteś poetą religijnym, nie metafizycznym. A myślę, że to nikt tak nie może powiedzieć.
Przede wszystkim tego typu poezja, tak by należało dzisiaj mówić, to jest poezja pytań teologicznych. To poezja jest pytań teologicznych. Natomiast odpowiedź, czyli wiersz, jeżeli potwierdzam, to może być wierszem religijnym, może być wierszem wyznawczym. Jeżeli nie potwierdzam, może być wierszem wątpiącym. Jeżeli szukam, błądzę, to może być wiersz metafizyczny. Ale dzisiaj nie możemy mówić, że coś jest religijne albo metafizyczne z definicji.
Ale nie zgadzam się i za chwileczkę.
Dlaczego? A zaraz ci powiem dlaczego.
Mhm.
Dlatego, że to się tak zbanalizowało i tak oderwało się od znaczenia, że to jest tylko stygmatyzujące. Mówisz o poetach księżach. Dobrze. Pasierb jakim jest poetą? Religijnym, metafizycznym, innym. Sochoń, dręczący się ze swoim ciałem, jest poetą religijnym? Szymik, Kamecki. Mówię o tych lepszych, nie? Bo oczywiście możemy powiedzieć, że 100 tysięcy zakonnic i 150 tysięcy księży będzie dawało odpowiedź potwierdzającą. Nie? Ale teraz tak, jeżeli mówimy o poezji, tak samo jak, co to znaczy poezja egzystencjalna? Nic nie znaczy. Może być poezja pytań egzystencjalnych, a odpowiedzi będą wielorakie. Więc ja bym raczej proponował, żeby odrzucić te anachroniczne określenia poezja religijna i poezja metafizyczna, dlatego że one nas tylko ograniczają.
Jeśli sobie Państwo dobrze przypominacie zakład Pascala, to jest tak zwany zakład probabilistyczny. To nie jest zakład, który mówi o dowodzie na istnienie Boga, tylko o tym, co lepiej, którą opcję lepiej wybrać. Czy on jest, czy go nie ma.
No spryciarstwo.
I
Co się zyskuje, a co się traci przy tym wyborze?
teraz tak, co się zyskuje i co się traci.
Tak.
Ale popatrzcie, że to jest spryciarstwo.
Ale, oczywiście, ale jednocześnie Pascal w myślach bardzo wyraźnie mówi, że trzeba się poddać wierze i autorytetowi religijnemu i nikt mu nie zarzuca, że jest kiepskim fizykiem, że nie był genialnym
To jest
No teorią gier się zajmował, prawda, jako jeden z pierwszych.
fizykiem. To jest odpowiedź jakby tutaj na wasze wątpliwości. To, że ktoś daje wyznanie wiary. Ja bym był chętnie usłyszał od każdego z was takie wyznanie wiary, bo przecież w coś wierzycie. No każdy z was w coś wierzy i można by enumeratywnie każdego zapytać, w co wierzycie. I właściwie po tym wyznaniu wiary mogłoby paść takie oto pytanie. To jak sobie radzisz z pisaniem wierszy? Bardzo wam dziękuję za te pytania, tylko one są nietrafne. One są nietrafne, naprawdę. One są nietrafne.